Lock up tight now. Night's just getting started.
Dzisiaj mam wolną chatę, więc mogę usiąść, nagrać filmiki, mogę też mówić głośniej, mam nadzieję, że teraz dźwięk będzie dobry, bo na ten moment, słuchajcie kochani, nie jestem nic w stanie lepszego zrobić. Porozmawiamy sobie dzisiaj o Blade'zie i o nadziejach <laughs> związanych z tą grą, a mam na myśli o nadziejach takich, że nie, nie będzie ekskluzyw, może będzie, może nie będzie, może będzie, może nie będzie. No to może słuchajcie po kolei. Zacznijmy od tego, że wiadomo już, że gra jest robiona przez Arkane Lyon od jakichś dwóch lat. To tego ostatnio się dowiedzieliśmy, czyli pewnie w między kończyli Deathloopa, zaczynali już, zaczynali już Blade'a, Marvel. Jest to bardziej odpowiedź, ludzie mówią mi, że na Wolverina. Dla mnie to jest po prostu odpowiedź na grę z superbohaterem. Czy to będzie Spider-Man, czy Wolverine, nie ma to znaczenia. Microsoft ma swojego Blade'a. Dlaczego mówię, że Microsoft ma swojego Blade'a? Ponieważ Forbes zaraz po filmiku potwierdził, że jest to ekskluzyw Microsoftu. Zresztą, no słuchajcie kochani, Bethesda, Arkane, no czyje to studia są? Czy trailer Blade'a pojawił się na kanale PlayStation? No nie pojawił się. Czy się pojawił na kanale Xboxa? Pojawił się. I teraz pytanie, dlaczego Microsoft od razu nie powiedział, nie pokazał Xbox Exclusive? Bo znowu są problemy z przejęciem Activision Blizzard. Niby już przyklepane, ale tam F T C jeszcze czegoś chce i być może jest to związane z tym, żeby nie pokazywać, że Microsoft będzie miał kolejną ekskluzywną grę, bo dalej ta batalia po cichu tam jeszcze, jeszcze, jeszcze jest, jeszcze ta, to światełko jeszcze tam się tli, słuchajcie, i cały czas jest tam, cały czas coś tam jeszcze się czepiają tego Microsoftu, więc no Blade, Arkane, Bethesda, własność Microsoftu, trailer możecie zobaczyć na kanale Xboxa, nie ma go na kanale PlayStation. Były takie plotki, że tam były deweloper Sony, ja to lubię, słuchajcie, te takie tematy. Były deweloper Sony, że mówi, że no Microsoft, Marvel także e, tak powiedział, że e, Disney, Marvel, jak zwał, tak zwał, powiedział, że mogę wam, możemy wam dać licencję, ale musicie grać grę wydawać na inne konsole. No oczywiście Marvel, Disney już to zdementował i powiedział, że ma pełne zaufanie, że wiedzą, że jest Game Pass, wiedzą, że jest Xbox i że wydadzą tą grę na, P- na P C też i im to w zupełności wystarczy. To jest wolna ręka Bethesdy, to jest oficjalny komunikat, że jeżeli to jest wolna ręka Bethesdy, jeżeli Bethesda jest własnością Xboxa, no to jeżeli chcecie, słuchajcie, zagrać w tego Blade'a, to na PlayStation na pewno w niego nie zagracie. Będziecie musieli zakupić albo Xboxa, albo jeżeli macie mocne pecety, albo w ogóle macie komputery, a większość z was na pewno ma te komputery, to zagracie na P C.
Jest to kolejny ekskluzyw. Tu też e, przywołany został Indiana Jones, który też jest na licencji, też jest Disneya i też wychodzi tylko na Xboxa i na P C. Na Playaków tą grę nie zagramy. Fajnie, cieszę się. To są goście, którzy zrobili pierwsze Dishonored, maczali palce przy drugim Dishonored i robili, słuchajcie, Deathloopa. Deathloop, dużo lepszy, dużo ciekawszy tytuł niż Redfall, e, więc spokojnie to nie robią goście od Redfalla. Goście od Redfalla prawdopodobnie łatają cały czas Redfalla i siedzą na Dishonored trzy, które też wyciekło, że powstaje. Na pewno dostaną kogoś do pomocy, bo się mówi, że tam się ten team rozleciał, ale spokojnie, na pewno, na pewno, na pewno im tam pomogą, na pewno dowiozą nam i o ile mówię Redfall, to był wypadek przy pracy, dużo niedogadania, też Arkane nie chciało tworzyć takiej gry, e, oni dalej chcieli te swoje single playery robić, więc dlatego pewnie wracają do Dishonored, do tego, czym się czują pewnie i mają predyspozycję dostarczyć nam kolejny świetny tytuł. Na pewno Blade będzie świetnym tytułem, w ogóle nawet już sobie wyobrażam grę od nich, gdzie oni naprawdę potrafią te gry akcji świetnie, kozacko zrobić. Także kochani, Blade, Blade ekskluzywny na Xboxa, wszystko na to wskazuje. Nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żeby nagle miał się pojawić na Playaku, bo ani Disney sobie nic takiego nie wymyślił. Bethesda, Bethesda to jest Microsoft, Microsoft mm, Arkane, więc no, jakby wszystkie znaki na niebie, jeszcze mówię, mamy ten trailer. Trailer jest dostępny na... E, trailer macie, słuchajcie, dostępny na kanale Xboxa, gdzie na końcu się pokazuje logo Xboxa, no a na mm, kanale oficjalnym PlayStation. Ja trailera Blade'a do dzisiaj nie widziałem, trochę zbyt długo, więc to wszystko, kochani, wyjaśnienie, kiedy, co. A, może jeszcze właśnie wspomnę do tego. Wiem, że grę robią dwa lata, więc być może y, wcześniej wspominałem, że jest to gra może za trzy cztery lata, ale jeżeli już od dwóch lat powstaje, to jest szansa, że za, dwa, za, że za te dwa lata wyjdzie. Być może w, na showcase'ie pokażą nam, pokażą nam pierwsze gameplaye. Redfall też był tak w miarę późno zapowiedziany, a dość szybko dostaliśmy jakby pierwsze materiały z gameplayu, e, przynajmniej jakąś tam zapowiedź, z tego co kojarzę, więc jak najbardziej wydaje mi się, że gra wcale nie jest taka odległa, jak na początku mi się wydawało, że będzie. To wszystko, kochani, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Jaramy się, jaramy się, no Blade, no cóż, cóż, bardzo dobrze, fajnie, że Microsoft, Microsoft zresztą wiedział, że musi mieć odpowiedź na Spidermana i nie będzie się z tym nikim dzielił, bo to nie o to chodzi. I tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, yo!